Jeżeli widzicie, że przed wami jest młyn, czy że jadą dwa samochody do T1, odpuśćcie. Stracicie pozycję, stracicie dwie, ale skrzydło będziecie mieli całe.
Ja launch controla robię, spróbuję.
Ja to w ogóle zaraz 5 sekund za wami wystartuję.
Jedź, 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 pchaj mu się tam. Tylko uważaj. Ładnie. Powoli, powoli, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Będzie cię wywoził. Odpuść mu miejsce, odpuść mu miejsce. Dobrze. Uważaj, jedziesz koło w koło z gościem. Odpuść bogat, odpuść, dobrze. Uważaj, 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 uważaj. Uważaj, pchasz mu się, pchasz mu się, dobrze, bogate i jedziesz. Tuneluj się, tuneluj się, bo ja to Rejfa tuneluję. Tuneluj się. Overtake off już. Standardowe paliwo, standardowe paliwo. Uważaj, pcha ci się po wewnętrznej, zostaw miejsce. Uważaj, spokojnie, spokojnie, bez nerwów, spokojnie. Nie podpalaj się, zostaw tego overtake'a. Ciężko się to oszczędza. Widzisz, widzisz? Niech się sami pchają, niech się sami pozabijają, spokojnie. Omijasz go. Zostaw mu miejsce, żeby cię nie zabił przede wszystkim. To jest najważniejsze. Uwaga, z tyłu za nim się pcha. Odpuścił. Ładnie, dobrze. Uwaga, Matpys wyspinował, ale duchy są włączone, nie wiem czemu. Wczoraj też były.
Dla bezpieczeństwa.
Arek ustawiał sesję, więc... Tutaj uważaj, bo tutaj lubię wynosić na zewnętrzną, jak wyjedziesz poza tarkę trochę, to masz po kole. I więcej Ponteusz używaj nie overtake'a, tylko bogatej mieszanki paliwa. Po to masz więcej, żeby teraz to spalać. I teraz twoje zadanie jest takie. Utrzymaj się za rejfą w sekundzie.
Dokę sam.
Utrzymaj się za rejfą w DRS-ie, bo bez DRS-u jesteś w piździe momentalnie. I tutaj na wyjściu musisz uważać, jak będziesz miał opony rozjebane. Dobra, trzy osoby zjechały do boksu, czy cztery. Na końcu. A ty, Ponteusz, musisz uważać. I jedziesz na tej bogatej do końca prostej Kemmel. Uważaj na tarkę, uważaj na tę tarkę po wewnętrznej. Bo ona wyrzuca. Uwaga, żółta flaga. O róż. O róż. Renault. O róż. Czyli za radią, ale jedzie. Uważaj, uważaj! Mówiłem, że trzeba wykorzystywać, ale uważaj, bo lubi spinować. Ta też lubi po wewnętrznej spinować, więc uwaga na nią. A tutaj nie możesz wyjeżdżać.
Ja nie wiem, co oni odpierdalają. A!
Kolejne Renault stoi na róż.
Zdecydowanie za wolno to przejechałeś tego no-name'a. Na standardową w tym sektorze, aż do wyjazdu na tę prostą.
Oj. O.
Bogate, bogate, bogate. Leży!
O.
Woski! Joli! Obaj mają rozjebane skrzydło. Woski umarł. Safety car, safety car, safety car.
Nie, ja nie zjeżdżam, ja jadę dalej.
Standardowe, ja biorę
Dobra, odpuść overtake. Teraz oszczędzasz na tej prostej, bo za tobą ma sekundę też. A wszyscy trzej macie DRS, to nic się nie dzieje. Przed tobą Salty jest poza DRS-em. Więc go powinieneś dogonić. On nie jedzie. A teraz pilnuj się za Texico, pilnuj się za Texico, ale nie wyprzedzaj go, pilnuj się. Chyba że ewidentnie coś spierdoli. To będzie twoim buforem. Ślicznie. Bardzo ładnie. Trzymaj się jak najbliżej możesz. Po prostu teraz piłujesz tę oponę.
No kurwa! Pierdolę, report leci za to.
I uważaj, Ponteusz, żebyś jeszcze jednej kary nie dostał. Mówiłem, uważaj na tarkę wewnętrzną, spokojnie.
Overtake'iem w sensie wyprostowałem, dobra.
Ale spokojnie. Nie ma co tracić.
Ty, ja go gonię, ja go doganiam, coś jest nie tak u niego.
I bardzo dobrze. Nie tak po tej tarce, nie tak po tej tarce. Tak się nie jedzie na wyścigu na zużytych medach. Bo tam się tutaj się traci w chuj. Dobra, spierdalaj z tym Kemmel teraz. Tutaj też uważaj na tarkę po wewnętrznej, bo lubi ślizgać.
Jestem cały gorący.
Nie po tej tarce po wewnętrznej. Dobrze.
Dobra, muszę teraz zacząć trochę wahnię.
Wachy to nie, bo starczy ci tak do końca, tylko ARS-u. ARS-u musisz oszczędzić. Dobra, a to było Nelfis. Dokładnie, a zaraz cię najwyżej Ponteusz puści.
Na końcu z prostej mnie puścisz.
Tylko tak, żeby nie stracił Ponteusz za dużo. Jedź se na bogatej, bo za dużo stracisz przełączając się na standardową. I teraz się nie broń. Nelfis, Nelfis, masz jedną okazję, Nelfis. Wciskaj się po prawej, Nelfis.
Z prawej lecę.
Ponteusz cię puści.
Dobra, i teraz Ponteusz ciśniesz. Jest kurwa wpytę póki co.
O Petty Murder.
Tak, bo tam no to było jeszcze Zygfryd jest. Trzymasz się za Nelfisem. Jak najmocniej. Żeby być w tym DRS-ie, bo bez DRS-u jesteś w piździe. To kurwa. I teraz przyciśnij, przyciśnij, przyciśnij. Przyciśnij, bo do Nelfisa te. Oj kurwa. O kurwa.
Kurwa mać!
Ale dobra, jedziesz, jedziesz, jedziesz. Overtake. Bo cię wyprzedzi jeszcze. Arko. I trzymasz się za Bartkowskim, wyprzedzasz go zaraz. Ścipiłeś. Trzymasz się za Bartkowskim. ORS dostałeś teraz.
Kurwa!
Zamknij mordę, Nelfis, bo też Ponteusz stracił. Spokojnie. Dobrze, ważne, że przeżyliście obaj, dobrze.
Puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie.
I chuj tam, wyjebany, nie gram w tą grę, kurwa jebaną.
Na deresie mnie wywalisz.
Obaj, bierze się Bartkowskiego. Overtake! Ponteusz, po prawej go.
Oj, oj, kurwa!
I chuj. I chuj! Nie, wszyscy żyją, ale jest niebezpiecznie.
Jedź Ponty, jedź Ponty, jedź, jedź, jedź!
Uważaj. Ja pierdolę.
Dobra.
<laughs>